Jestem doktor Briggs, reprezentuję rodzinę w kwestiach prawnych.
Omlouvám se, paní Dorfová, ale...
Major Remesz. Przepraszam, pani Dorfowa, ale pan major bardzo nalegał. Nie szkodzi, wykonuje swoją pracę. To Stanisław Karas, zastępca przewodniczącego Rady Regionu. Kto go znalazł? Łyżwiarze. Zaraz, ty zrobiłeś temu zdjęcia? Mam nadzieję, że nikomu tego nie wysłałeś. Wie pani, kto jest partnerką męża? Możliwe, że jest ze Słowacji.
Co teda máme?
Co w takim razie mamy? Z przedmiotów, które z całą pewnością pozostawił na miejscu sprawca, mamy pal, na który nabił ofiarę, miecz, którym ją przebił i martwego węża, którym omotał ciało. Każda ta rzecz prawdopodobnie coś oznacza. Te symbole zebrane razem to jakaś wiadomość. Mam im to powiedzieć na konferencji? Panie i panowie, ma to związek z przekrętem w Radzie Regionu. Dziwne, może to jakaś pomyłka. Adres się zgadza. Ten rygiel ma być tylko na zewnątrz? Tak, od wewnątrz nic. Proszę pani, wstęp wzbroniony. Jestem z policji kryminalnej w Bratysławie. Pół roku temu badaliśmy sprawę morderstwa młodej dziewczyny. Nazywała się Gabriela Uhorczykowa. Sprawca ją udusił, dźgnął mieczem i położył na niej węża. Mamy już zabójcę Uhorczykowej. Nazywa się Matej Rasz. Ja jej nie zabiłem, ja ją kochałem. Na punkcie tej dziewczyny miał dosłownie obsesję. Moja córka, a to koleżanka z bratysławskiej kryminalnej. Miło mi. Musicie to zobaczyć. To Uhorczykowa. To jest Gabina Uhorczykowa. Ta nazywa się Alena Kowarcowa. Mogę panu w czymś pomóc? Labirynt.